Program Laboratorium Metrologii powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za Waszą obecność. Oscyloskopy do testów otrzymałem dzięki uprzejmości firmy Gotronic. Serdecznie dziękuję. Cześć, witam w Laboratorium Metrologii. W poprzednim filmie poddałem Wam kilka pomysłów na prezenty świąteczne dla elektroników czy też osób, które zajmują się pomiarami. I między innymi wspomniałem wtedy o oscyloskopie, takim nazwijmy to laboratoryjnym, Hantek D S O dwa D dziesięć. Pytaliście o ten oscyloskop w komentarzach, prosiliście o jego recenzję. W związku z tym dzisiaj tym się zajmę. Jest to model, który kosztuje poniżej tysiąca złotych, o stosunkowo może nie tyle ubogich, co bardzo podstawowych parametrach i możliwościach pomiarowych. W związku z tym też moja recenzja będzie troszkę bardziej pobłażliwa niż w stosunku do oscyloskopów za kilka dobrych czy kilkanaście tysięcy złotych. Zobaczymy, jak on się sprawuje. Porównam go do bezpośredniego jakby rywala w tej półce cenowej ze stajni Rigola. No i mam nadzieję, że po tym porównaniu sami będziecie w stanie stwierdzić, który oscyloskop warto wybrać. Zapraszam na film. A więc proszę Państwa, Hantek D S O dwa D dziesięć. W tej rodzinie oscyloskopów są różne modele, dwu- i czterokanałowe, yy, o różnym paśmie przenoszenia, yy, z generatorem bądź bez generatora. Ja mam tu wersję dwukanałową, stumegahercową, yy, jeśli chodzi o pasmo, z generatorem i ten oscyloskop kosztuje około dziewięćset siedemdziesiąt złotych. Wersja bez generatora jest około sto złotych tańsza. Pozostałe parametry. Próbkowanie jeden gigasampli na sekundę i w instrukcji jest coś napisane, że to jest na każdy kanał, choć nie do końca chce mi się wierzyć, żeby tu były dwa przetworniki analogowo-cyfrowe, ale może tak jest. Pamięć akwizycji osiem milionów punktów przy pracy z jednym kanałem i po cztery miliony, jeżeli są włączone dwa kanały. Częstość akwizycji zaledwie dwa tysiące razy na sekundę. To jest oscyloskop wolny i to niestety widać, kiedy się z nim pracuje. Rozdzielczość ekranu osiemset na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Ma dekodowanie protokołów szeregowych, łącznie z samochodowymi i, i tak jak wspominałem, generator. Nie będę tu omawiał każdej funkcji i pokazywał, to nie ma być instrukcja obsługi. Pokażę Wam po prostu, jak on działa i pewne specyficzne <laughs> funkcje, czy też działanie tych funkcji, które tutaj znalazłem. No i mam nadzieję, że na tej podstawie ocenicie, czy to jest sprzęt dla Was. Doprowadziłem tutaj sinus pięć woltów peak to peak, jeden kiloherc, dajmy mu autoset. No i to autoset działa, tak jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni w innych oscyloskopach. Tu mogę sobie zmieniać teraz nastawy, podregulowywać jakby ten sygnał, ale popatrzcie, tutaj w tym autoset jest coś takiego jak auto range. Jeżeli ja to wybiorę, to teraz tu mogę wybrać, czy to auto range ma działać na osi X i Y jednocześnie, czy tylko na pojedynczych osiach. I jeżeli ja to włączę, dam tutaj on, to popatrzcie, teraz on nie pozwala mi zmienić nastaw oscyloskopu. Wraca do tych według niego optymalnych. No i zastanawiałem się przez chwilę, do czego to może służyć. No i jedyne chyba zastosowanie jest takie, że jeżeli ja teraz zmienię parametry doprowadzanego tutaj sygnału, na przykład z pięciu woltów peak to peak na jeden volt peak to peak, to popatrzcie, on automatycznie dobiera nastawy tak, aby mieć jakby ten optymalny obraz na ekranie. Dam sześć woltów peak to peak. Popatrzcie, znowu się dostroił. Jeżeli zmienię częstotliwość na trzy kiloherce, znowu się dostroił. A więc to chyba temu ma służyć. Wrócę teraz na pięć woltów peak to peak. Doprowadzę teraz tutaj drugi sygnał do drugiego kanału i przetestujmy działanie auto set. I popatrzcie, on w ogóle nie wykrywa sygnału na drugim kanale, pomimo że on tutaj jest, bo jeżeli go ręcznie włączę, to ten sygnał się pojawia. Natomiast jeżeli dam auto set, to niestety go nie wykrywa. Nie wiem dlaczego. Przecież to jest pięć woltów, jeden kiloherc. Yy, Czasami, raz na jakiś czas, on wykryje ten sygnał, ale wtedy, nawet wtedy ustawia te sygnały źle, to znaczy ustawia je poza ekranem jakby. Więc ktoś niedoświadczony, gdyby zaczął pomiary, no to mierzyłby zupełnie błędne wartości. A więc coś tutaj jest nie tak z tym, z tą, z tym auto setupem. Nie ma to nic wspólnego z tym auto range, bo jest wyłączone. Także no nie wiem, trudno mi powiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Natomiast drugi sygnał, jak widzicie, no jest tutaj, jest tutaj obecny. Zobaczmy sobie na menu kanału rodzaj sprzężenia, ograniczenie pasma, sonda, standardowe funkcje. Jeśli chodzi o menu horizontal, tryb Y T, X Y, roll też standardowo, no i trigger również, że tak powiem, standardowo. Przyjrzyjmy się teraz pomiarom measure i popatrzcie, jeżeli włączę pomiary, to on automatycznie za każdym razem wyświetla mi wszystkie parametry na ekranie. Nie wiem, dlaczego to tak jest, bo mnie to w ogóle nie interesuje. Ja chcę mierzyć jeden parametr wybrany, a on wyświetla wszystko, zakrywając pół ekranu. Dopiero jak wejdę sobie tutaj, to mogę wybrać, że na przykład chcę mierzyć peak to peak, częstotliwość i nie wiem, na przykład V-base. Tak? I wtedy te pomiary są w tym miejscu wyświetlane. Natomiast jeżeli je wyłączę i włączę jeszcze raz, to <laughs> zawsze wyświetla to. No to nie jest jakieś tutaj niedopatrzenie, chyba jeśli chodzi o interfejs. Wyłączmy te pomiary i zerknijmy sobie na kursory. Kursory mogą być w trybie manualnym albo w trybie track, gdzie on śledzi automatycznie sygnał. No i działają tak jak w każdym innym oscyloskopie. Można sobie je tutaj przesuwać. No i pomiary czasowe i w dziedzinie wartości są tutaj wyświetlane z boku. Ale znowu jak wejdę do measure, popatrzcie, <laughs> cały ekran jest zakryty pomiarami. Tu okienko, tu okienko i jeszcze to menu. Zostało nam tyle z, z sygnału. No coś tu jest rzeczywiście. Dobrze, wyłączmy sobie kursory. Co my tu mamy jeszcze? Acquire, próbkowanie w czasie rzeczywistym, w czasie ekwiwalentnym. Można uśredniać sygnał, detekcja pików, tryb wysokiej... Czemu to znika? Tryb wysokiej rozdzielczości jest możliwy, czyli takie no, trochę sztuczne zwiększenie liczby bitów, regulacja długości pamięci. No, wszystko standardowo. Wyzwalanie pojedyncze, Tutaj pod palcem. No to wszystko działa tak, jak powinno, poziom wyzwalania i tak dalej. Więc w zasadzie z takich rzeczy podstawowych, słuchajcie, chyba tyle. No jeszcze tutaj jakieś ustawienia systemowe, save recall, czyli pewnie zrzuty z ekranu można sobie zapisać do pamięci wewnętrznej, do oscyloskopu. Ustawienia oscyloskopu można zapisać. Co jeszcze mamy? Wartości sygnału, tak, do pliku C S V, bądź tak jak mówiłem, picture, czyli zrzut z ekranu. No, podstawowe funkcje są. Zobaczmy sobie na menu matematyczne, co ono tu oferuje. Ubogie bardzo funkcje, plus, minus, <laughs> mnożenie, dzielenie sygnałów i F F T. No to zerknijmy sobie na to F F T. Ono tu jest wyświetlane. Tu mi się pojawiła jakaś taka druga siatka, która ma chyba dotyczyć częstotliwości właśnie pomiaru tego F F T. No i co? Ja mam teraz jeden kiloherc, a jakie mam parametry tu ustawione? Center, o, jesteśmy bardzo wysoko, to podregulujmy sobie tu może. On w ogóle bardzo wysoko szumi oczywiście, no nie ma się co dziwić. No pojawia nam się tutaj prążek. Jeżeli będę zmieniał częstotliwość, no to nam się to będzie przesuwać. Tylko tu już chyba aliasing występuje, bo ja zwiększam częstotliwość, a on przesuwa w dół. No, w dół częstotliwości. No bardzo proste F F T, jak widzicie, wolno odświeżane. Włączenie tych funkcji matematycznych czy też pomiarów bardzo spowalnia ten oscyloskop. Tam w instrukcji jest napisane, że te dwa tysiące rejestracji to jest przy wyłączonych pomiarach, a jak włączymy, no to jest jeszcze mniej. Dam mu jakiś sygnał o wyższej częstotliwości, niech będzie pięć megaherców. Dajmy mu auto, zobaczmy, czy sobie poradzi. No, chyba sobie poradził, ale popatrzcie, już dla pięciu megaherców tutaj ten sygnał zaczyna nam troszkę drgać, pojawia się jakiś jitter. Dajmy mu dziesięć megaherców. No, pojawia się, widzimy? Tu już jest problem troszkę y, też chyba z interpolacją tego sygnału, a zobaczmy na prostokąt, chociaż on tutaj będzie, no popatrzcie, jak to wygląda. Y, no to skoro tak jest, to w tym momencie wypadałoby sprawdzić jego pasmo y, przenoszenia i zobaczyć, czy rzeczywiście spełnia te sto megaherców, skoro już dla sinusa pięć mega takie zjawiska się pojawiają. Nie powiedziałem tego wcześniej, ale ten oscyloskop przychodzi do nas z jedną sondą o paśmie przenoszenia na Tłumieniu razy dziesięć, sto megaherców. A więc mam oscyloskop sto megaherców i sondę też sto megaherców, a powinna być nieco wyżej. Taka jest dobra praktyka. Mamy tu więc dodatkowe tłumienie sygnału przez tą sondę, co zaraz sobie zaobserwujemy. Oprócz tej sondy w zestawie mamy dwa takie kable B N C na krokodylki, co też sugeruje, że nie jest to oscyloskop przeznaczony do pracy przy wysokich częstotliwościach. Dobrze, ja teraz odepnę tego krokodylka, podłączę się jak najbliżej sondą do wyjścia generatora, żeby ograniczyć wpływ zakłóceń. No i popatrzmy. Mam teraz jeden megaherc, jeden volt peak to peak, no i to się z grubsza zgadza. No to zwiększam częstotliwość dziesięć megaherców. Popatrzmy, no już zaczyna ten sygnał nam tutaj pływać, pojawia się jakiś taki jitter. dwadzieścia pięć megaherców. Już mam dziewięćset miliwoltów, czyli już dla dwudziestu bardzo mocno y, tłumi. Idźmy dalej do góry. pięćdziesiąt megaherców. Teraz jakby amplituda nam troszkę wzrosła, ale popatrzcie, ten sygnał no jest troszkę jakby zniekształcony w ogóle. Tu już się pojawiają problemy z interpolacją, pomimo że on niby próbkuje jeden gigasampli wciąż na sekundę. No to jedźmy do góry. Popatrzcie, amplituda nam rośnie. Dla stu megaherców mam zamiast jednego wolta, on mierzy półtora wolta peak to peak. A więc tu nawet kryterium częstotliwości trzy decybelowej nie jest spełnione dla stu megaherców. On po pierwsze wzmacnia ten sygnał, a nie tłumi, a po drugie, gdyby tak znaleźć te trzy decybele, około trzydzieści procent, to to jest dla częstotliwości sześćdziesięciu sześciu megaherców. Już tutaj mamy jeden przecinek trzy. No a poza tym popatrzcie, no jest problem z, z kształtem tego sygnału i z jego stabilnością. No więc cecha wszystkich tych, no niestety najtańszych oscyloskopów, nie tylko tego, że no są problemy ze spełnieniem specyfikacji i tak naprawdę powyżej gdzieś dziesięciu megaherców Tak, no już tutaj zaczynają się poważne problemy. Gdyby chcieć znaleźć bezpośredniego konkurenta w tej półce cenowej dla tego Hanteka, no to mogłyby to być Rigole serii D S jedenaście. Ja tu mam akurat starszy model D S dziesięć siedemdziesiąt cztery Z, ale <clears throat> najbliżej tego jest D S jedenaście zero dwa Z E. Taki Rigol kosztuje tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych. To też jest model dwukanałowy, sto megaherców, jeden giga sampli na sekundę, też osiem bitów. Pamięć dużo wyższa, dwadzieścia cztery megapunkty i przede wszystkim trzydzieści tysięcy akwizycji na sekundę, a nie tak jak ten, zaledwie dwa tysiące lub mniej. Ten Rigol, o którym mówię, bo ten jest tylko poglądowy, tak jak mówię, starszy model, ale ten jedenaście zero dwa Z E jest w tej chwili na promocji za tą kwotę, jaką powiedziałem, z dodatkowymi opcjami, z dekodowaniem sze-, protokołów szeregowych, z rejestracją y, sygnałów y, do pamięci i tak dalej, i tak dalej. Y, ale nie ma generatora. Ten ma generator. Ten generator tutaj jest dla sinusa dwadzieścia pięć megaherców maksymalnie, przy czym oprócz sinusa może generować prostokąt, rampę, jakiś sygnał wykładniczy, szum i jakieś sygnały arbitralne. A więc niewątpliwie no, to jest na plus tego Hanteka. Natomiast wszystkie pozostałe parametry i cechy, które omówiłem przed chwilą we filmie, no jednak dużo lepiej wyglądają w przypadku Rigola. Tutaj nie ma problemów z tą interpolacją, pasmo jest spełnione, dużo bardziej intuicyjnie się go obsługuje, więc no, kwestia do zastanowienia, tak? Jeżeli rzeczywiście kwota jest priorytetem, no to można wziąć nawet ten słabszy model bez generatora za osiemset kilkadziesiąt złotych. Ale pytanie, czy w tej sytuacji nie warto odłożyć więcej i wziąć takiego sprawdzonego Rigola, bo co do tych modeli tutaj ja nie mam żadnych zastrzeżeń, nie ma tych problemów, co przy tym oscyloskopie, no a wszystkie parametry są spełnione, więc do rozważenia. Tytułem podsumowania. Czy warto kupić ten oscyloskop? Jeżeli cena jest priorytetem, Jeżeli wykonujecie podstawowe pomiary w paśmie do kilku, kilkunastu megaherców, nie więcej, to myślę, że jest to jakieś rozwiązanie. Oczywiście, że ma on sporo wad, jest wolny. Niektóre funkcje nie działają, ten autoset dziwnie się zachowuje. To menu pomiarowe, no też kwestia interfejsu, można to było lepiej rozplanować. No oczywiście ma wiele wad, ale no pamiętajmy, on kosztuje dziewięćset, a po, w tej wersji uboższej bez generatora osiemset złotych, ale tu uważam, że warto dołożyć tą stówę, dlatego że za generator o paśmie dwudziestu pięciu megaherców dla sinusa y, sensowny musielibyście osobno zapłacić y, sześćset siedemset złotych, podejrzewam, że minimum. Więc pod tym względem ta cena jest naprawdę w porządku, mając w pamięci, że jest tutaj wbudowany dodatkowo generator. Natomiast jeżeli szukamy samego oscyloskopu, a jesteśmy skłonni wydać dwieście trzysta złotych więcej za porównywalnego Rigola, który niewątpliwie jakościowo i parametrami jest dużo lepszy od tego, no to nie ma się nad czym zastanawiać. Wiem, że na kanale ostatnio jest dużo o oscyloskopach. To jeszcze nie koniec. W nowym roku planuję zrobić recenzję oscyloskopu U S B produkcji Pico, który jest przeznaczony bardziej pod kątem branży samochodowej, więc jeszcze taka recenzja się pojawi. Natomiast my zobaczymy się już niebawem, za dwa tygodnie w kolejnym filmie. Do zobaczenia.